Wszyscy narzekają, że dziewczyny pijane biegają po obiekcie. Także zapraszam przodem do ściany, rączki na ścianę, nogi szeroko.
A mogę odznakę zobaczyć?
To ja jestem od zadawania pytań. Przodem do ściany, rączki na ścianę, nogi szeroko.
Ania, nie udawaj!
Rączki tutaj, szeroko nogi.
Ratunku, takie koleżanki z was!
Nie ruszamy, okej?
Dobrze. Pomocy! Trochę mnie zmroziło, przeraziło, musiałam uciekać.
No na pewno. <laughs> Jakbym cię nie znał.
Byłam trochę zaskoczona, nie wiem czy mile.
Ja nie wiem, ja nie chcę nawet o tym. Wiesz co, aż mi się gorąco, naprawdę.
Ale w sumie nie było źle.
No co w sumie?
Ja się boję, ja wolę nie widzieć.
Dwa.
Piotruś ma lepszą.
Amanda, podejdź tu z przodu, no bo tam z tyłu to dupę widzisz.
No.
Boże, Aniu.
Cicho! Cicho!
Strażakiem.
Wiesz co, no nie wiem, Aniu. Czy jesteś gotowa?
Kto to jest?
Co tam?
W życiu niedoszły mąż, trochę się stresuję, że ty coś tam kombinujesz, kochanie.
Ja nie, ja jestem grzeczna. Oglądamy filmy, skarbie, tak naprawdę, wiesz, nic nie robimy.
Co ty mi tu za farmazon kleisz teraz?
No właśnie idzie James Bond.
Czemu?
Co się działo?
No mówiłam, była policja, był James Bond.
To policjant czy James Bond?
Oglądaliśmy. No był w międzyczasie policjant z James Bondem razem, bo James grał. No policjant był, nawet w czapce i miał pałę wielką. Tu do bicia. To się zapała.
Dobrze, że nie innej pały nie miał na wierzchu.
No, tak.